Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus przechodząc ujrzał pewnego człowieka niewidomego od urodzenia. Splunął na ziemię, uczynił błoto ze śliny i nałożył je na oczy niewidomego. I rzekł do niego: idź, obmyj się w sadzawce Siloe, co się tłumaczy posłany. On więc odszedł, obmył się i wrócił widząc. A sąsiedzi i ci, którzy przedtem widywali go jako żebraka, mówili: czyż to nie jest ten, który siedzi i żebrze? Jedni twierdzili: tak, to jest ten. A inni przeczyli: nie, jest tylko do tamtego podobny. On zaś mówił: to ja jestem. Zaprowadzili więc tego człowieka, niedawno jeszcze niewidomego, do faryzeuszów, a dnia tego, w którym Jezus uczynił błoto i otworzył mu oczy, był szabat. I znów faryzeusze pytali go o to, w jaki sposób przejrzał. Powiedział do nich: położył mi błoto na oczy, obmyłem się i widzę. Niektórzy więc spośród faryzeuszów rzekli: człowiek ten nie jest od Boga, bo nie zachowuje szabatu. Inni powiedzieli: ale w jaki sposób człowiek grzeszny może czynić takie znaki? I powstało wśród nich rozdwojenie. Ponownie więc zwrócili się do niewidomego. A ty, co o nim myślisz w związku z tym, że ci otworzył oczy? Odpowiedział: to jest prorok. Na to dali mu taką odpowiedź: cały urodziłeś się w grzechach, a śmiesz nas pouczać? I precz go wyrzucili. Jezus usłyszał, że wyrzucili go precz i spotkawszy go, rzekł do niego: czy ty wierzysz w Syna Człowieczego? On odpowiedział: a któż to jest, Panie, abym w niego uwierzył? Rzekł do niego Jezus: jest nim ten, którego widzisz i który mówi do ciebie. On zaś odpowiedział: wierzę, Panie. I oddał mu pokłon.
Nie wiem, czy już odkryliście, że najważniejszym wydarzeniem, do którego przygotowujemy się w czasie Wielkiego Postu, jest odnowienie przyrzeczeń chrzcielnych podczas liturgii Wigilii Paschalnej w noc Wielkiej Soboty. Jeśli nie, to może właśnie dziś Bóg daje nam czas, aby to zobaczyć. Jest okazja, bo w tym roku czytamy trzy wielkie Ewangelie chrzcielne. O Samarytance, o niewidomym od urodzenia i o wskrzeszeniu Łazarza.
Pokazują one, że Bóg w sakramencie chrztu zaspokaja nasze najgłębsze pragnienie, pragnienie miłości, że przywraca nam wzrok i daje nam nowe życie. Są to prawdy ważne zarówno dla dorosłych katechumenów, którzy przygotowują się do przyjęcia sakramentów wtajemniczenia chrześcijańskiego, jak i dla nas, którzy zostaliśmy ochrzczeni prawdopodobnie jako dzieci, a w dorosłym życiu jesteśmy zaproszeni do życia łaską chrztu. Słuchając dzisiejszej Ewangelii, możemy zobaczyć dwa dary, które otrzymał od Jezusa człowiek niewidomy od urodzenia i każdy z nas obmyty wodą chrztu. Najpierw Jezus przywraca nam wzrok, zdolność widzenia otaczającego nas świata i drugiego człowieka. Bóg jednak mówi, że widzieć oczami to za mało. On chce, abyśmy jak On umieli patrzeć sercem i dostrzegać, co kryje się w sercach naszych bliskich, ich potrzeby, radości i cierpienia. Aby to było możliwe, Bóg daje nam drugi dar – wiarę w Jezusa Chrystusa. Kiedy jesteśmy blisko Jezusa i wyznajemy naszą wiarę w Niego, mamy światło dla naszych serc. Możemy chodzić w świetle i działać w świetle. Możemy widzieć sercem i wiemy, jak kochać. Jezus jest światłem, a wiara w Niego rozświetla ciemności naszych serc i pomaga przyjąć trudne wydarzenia w naszym życiu. Nie wystarczy wzrok, jeśli nie mamy światła. I na nic nam światło, jeśli jesteśmy niewidomi. Bóg wie, że potrzebujemy obydwu tych darów i obydwa nam daje. Jeśli dziś jesteś w jakiejś ciemności, nie widzisz sensu tego, co się dzieje wokół ciebie, nie rozumiesz wydarzeń w swoim życiu, nie potrafisz sercem patrzeć na człowieka obok siebie, powiedz to Jezusowi i poproś, aby odnowił w tobie łaskę chrztu, aby przywrócił ci wzrok i aby na nowo zapalił światło wiary. Ja bardzo tego potrzebuję, więc jeśli chcesz, spotkajmy się we wstawienniczej modlitwie. Ja za ciebie, a ty za mnie.